Załóżmy, że używamy inny system operacyjny niż Windows 7 lub Windows 10 i musimy uruchomić MotoSim EGVRC. Najlepiej to wykonać poprzez maszynę wirtualną. Maszyna wirtualna to prekonfigurowana instalacja w Windows 7 i VMware. Spójrzmy na kilka opcji. Można odznaczyć Display Scale, co poprawi wydajność maszyny wirtualnej. Następnie spójrzmy na pamięć. Upewniamy się, że mamy przynajmniej 8 GB oraz przynajmniej dwa procesory. Dysk twardy może być dowolnego rozmiaru. Upewnij się, że 3D Graphics są zaznaczone. Wciskamy OK. Odpalamy Virtual Machine. Uruchamiamy Windows 7 i już wykryło, że mój klucz sprzętowy jest wsunięty. Jeżeli informacja nie pokazuje się w takim okienku, możesz zawsze spojrzeć na górę strony, upewnić się, że jest podłączony, wybrać VM, Removable Device, wybrać Dongle. W tym przypadku jest podłączone, ale gdyby nie było, można wcisnąć Connect. Wtedy się włączy i teraz można już uruchomić MotoSim. Jak widać, skuteczność działania jest bardzo dobra.